Macie pomysł na politykę prorodzinną, demograficzną.
Prze- przepraszam, przepraszam bardzo na chwilę pani, pani poseł.
W związku z tym
Czy ja mogę pani prosić o ciszę? Proszę pani, proszę panią o, o spokój. Czy pani mnie słyszy? Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę.
czas leciał, więc jak nie zdążę, to tylko poprawkę chcę uzasadnić. Więc my dzisiaj dajemy wam szansę. Wczoraj na komisji nie dało się rozmawiać, bo na tej komisji się nie da rozmawiać. Więc dzisiaj, dzisiaj dajemy państwu jeszcze szansę, składając poprawkę.
Przepraszam, pa-, przepraszam panią bardzo, ja pani przedłużę czas. Czy ja mogę prosić o ciszę? Panią proszę o ciszę. Słyszy pani mnie? Nie, panią z tyłu.
W związku z tym,
Słyszy pani, tak? W związku z tym bardzo proszę w spokoju słuchać. Przyjdzie pani kolej, będzie pani miała swój głos. Czy pani to zrozumiała? Dziękuję serdecznie. Proszę bardzo, przedłużam pani czas o minutę.
w związku z tym, że wczoraj nie mieliśmy nawet możliwości, żeby nasz projekt złożony przez Koalicję Obywatelską był procedowany, wbrew, można powiedzieć, parlamentarnemu zwyczajowi, składam poprawkę, żeby ten, żeby ten projekt, żeby ten projekt świadczenie osiemset plus weszło w życie tak, jak w projekcie planowaliśmy, czyli z dniem pierwszego czerwca. I wnoszę o to, żebyśmy mogli nad tym pracować. Jednocześnie informuję, że złożyliśmy poprawkę do nowelizacji ustawy budżetowej, która zabezpiecza te środki.